Jaka przyszłość czeka Formułę jeden? To pytanie nadal pozostaje bez odpowiedzi. Ten elektryczny pociąg, który napędza współczesną motoryzację, raczej Formule jeden odjechał. Jakie są więc trendy, w które Formuła jeden będzie chciała się wpisać, a może odwrotnie, jakie trendy będzie sama chciała wykreować i zamiast być wagonem, będzie tym pociągiem, który wciągnie motoryzację na zupełnie inne tory. O tym wszystkim już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest środa, siódmego kwietnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Pytanie o przyszłość Formuły jeden może wydawać się nieco nie na miejscu, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jesteśmy przed rokiem wielkich zmian, ale Formuła jeden patrzy mocno w przyszłość. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi to nie jest przyszłość, to już jest w zasadzie teraźniejszość. Zasady gry zostały ustalone, trzeba patrzeć kilka lat do przodu i właśnie tam zerka Formuła jeden. Zanim o tych zmianach, które sięgają kilku następnych lat, kilka słów na temat tej najbliższej przyszłości, tego co czeka nas przed Hiszpanią. Zwykle Hiszpania, wyścig w Barcelonie był takim momentem, kiedy zespoły przywoziły nowe pakiety poprawek. W tym roku ten program zmian nieco się zmienił. Zmienił się ze względu na to, jak wygląda sezon, zmienił się też ze względu na to, jak wygląda ten kolejny rok i jak wyglądają te wielkie zmiany i przygotowania do nich. Zespoły mają ograniczone zasoby, więc tym, co mają w fabrykach, trzeba naprawdę rozsądnie gospodarować. I tak na przykład Ferrari już na najbliższy weekend wyścigowy na Imoli szykuje duże zmiany w aerodynamice. Celem jest poprawa osiągów samochodu, szczególnie na dystansie jednego okrążenia. I to już właśnie w trakcie tego tygodnia Charles Leclerc w fabryce, w symulatorze sprawdzi te wszystkie przygotowane elementy. No i to będzie taka pierwsza informacja zwrotna dla włoskich inżynierów, co działa, a co nie, choć nie do końca ta informacja może być traktowana jako prawdziwa. Zespoły w ostatnich latach bardzo często, szczególnie Ferrari, miało problemy z korelacją tego, co w symulatorze, w narzędziach elektronicznych, a z tym, co na torze, więc tor da nam dopiero, czy da Ferrari ostateczną odpowiedź. Laurent Mekies uważa, że potwierdzenie tych osiągów po stronie jednostki napędowej wymaga trzech, czterech wyścigów. Dopiero wtedy będzie wiadomo, ile udało się odzyskać tej utraconej mocy i jak to wszystko wygląda na tle rywali. Cel na Imolę jest bardzo prosty: bycie trzecią siłą. Czy to się uda Ferrari? Zobaczymy już wkrótce. Nie próżnuje również Red Bull. Red Bull, który błysnął naprawdę dobrym tempem, do tego Honda, o której tak dużo Wam powiedziałem w ostatnim wydaniu magazynu Echa Padoku. Przedstawiciele Red Bulla mówią, zidentyfikowaliśmy słabe strony i zaczynamy pracę nad y, tymi słabymi punktami. Pierwsze poprawki również na Imoli, więc mimo tego, że tych poprawek miało być niewiele, Imola szykuje się nam bardzo ciekawie. Potem Portugalia. Alpine również zapowiada znaczący pakiet poprawek i akurat im ten pakiet poprawek może się przydać, bo na razie tempo tego samochodu wygląda blado. Mówiłem Wam o tym, że Flavio Po rozmowie z Fernando stwierdził, że Fernando jest rozczarowany. Nie przytoczyłem Wam drugiej części tej wypowiedzi, gdzie powiedział, że takie miejsce Alpine w tym sezonie to są miejsca między dwanaście a piętnaście. No Flavio Briatore nie e, owija w bawełnę, mówi to, co myśli. Jeszcze jedna taka refleksja. Jeżeli bierze się Fernando Alonso do zespołu, to bierze się go z tym całym zapleczem, również z Flavio Briatore, człowiekiem, który na polityce tej takiej bardzo agresywnej Formule jeden zna się bardzo dobrze. Bierze się Fernando z całym dobrodziejstwem inwentarza i z Flavio, i z tą całą bardzo trudną przeszłością, nie tylko sukcesy, ale również te gorsze momenty i frustracja Hiszpana. To wszystko wzięło do siebie Alpine. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Jeszcze jedna ciekawa wypowiedź Marcina Budkowskiego dotycząca tego samochodu. Marcin twierdzi, że nadal nie wiemy, czy zastanawiamy się, dlaczego nasza dyspozycja wygląda tak różnie, kiedy jest ciepło i kiedy jest zimno. Kiedy robi się cieplej, samochód całkowicie traci tempo. Marcin mówi, że pocieszające jest to, że dwa najbliższe wyścigi raczej nie powinny być rozgrywane w jakichś super gorących warunkach, więc jest czas na to, żeby zidentyfikować te problemy i ewentualnie je poprawić. Alfa Tauri również zapowiada bardzo duży skok tempa przed Hiszpanią, poprawki na Imole oraz w Portugalii. Chodzi szczególnie o szersze okno pracy oraz o poprawę tempa w wolnych zakrętach. Szersze okno pracy, tu jest mowa o szerszym oknie aerodynamicznym, czyli chodzi o to, żeby ten samochód w różnych ustawieniach dawał mniej więcej zbliżone tempo. No i rzeczywiście tym celem jest poprawa tempa w wolnych zakrętach, choć jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że Pierre Gasly jechał w tym wyścigu z uszkodzoną podłogą, a mimo tego w ostatniej części wyścigu był w stanie jechać tempem Maxa Verstappena, ten wynik jest naprawdę rewelacyjny. Jeżeli Alfa Tauri dołoży do tego jeszcze coś od siebie, to naprawdę te próby Ferrari, żeby być trzecią siłą, mogą zakończyć się bardzo nieskutecznie. Helmut Marko nie byłby sobą, gdyby trochę nie namieszał również we własnym obozie, bo on powiedział, że gdyby w samochodzie Alfa Tauri siedział Max Verstappen, pewnie wycisnąłby z tego samochodu dwie trzy dziesiąte sekundy więcej i te trzy dziesiąte sekundy to jest tyle, ile Max miał tracić w samochodzie Red Bulla w trakcie tego pierwszego wyścigu sezonu ze względu na te problemy z dyferencjałem, więc rodzina Red Bulla wspólnie z Hondą wyglądają na bardzo szczęśliwe po tym pierwszym weekendzie wyścigowym, a może być jeszcze lepszy, lepiej. Pozostałe zespoły na pewno nie próżnują, Mercedes też chyba nie pozostawi żadnego kamienia nieruszonego w okolicy fabryki, żeby znaleźć jakieś rozwiązania, żeby pomóc kierowcom w walce. Dwa zespoły, które nie robią absolutnie nic, to są zespoły Haasa i zespoły Williamsa. One jasno Otwarcie twierdzą, że tutaj nie będziemy angażowali praktycznie żadnych środków, pewnie jakieś drobne poprawki się pojawią, ale tu nie będzie żadnej walki z rywalami. Celem jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi i tutaj skupione są i te środki finansowe, i to wielkie, chociażby w przypadku Williamsa, zaplecze techniczne, żeby to jak najlepiej wykorzystać. A teraz słowo na temat tej nieco bardziej odległej przyszłości, ale też związanej z, tych, z tym sezonem. Stefano Domenicali powiedział ostatnio, że dopinamy w zasadzie te zmiany związane z wyścigiem sprinterskim. Przypomnę, że trzy miejsca Silverstone, Monza, Interlagos to są miejsca, gdzie w tym sezonie mają zostać rozegrane sobotnie wyścigi kwalifikacyjne. Zupełna zmiana formatu rozgrywania weekendu wyścigowego. Te zmiany na trzech torach są taką próbką tego, jak zareagują na to stacje telewizyjne, jaka będzie oglądalność i czy warto patrzeć w tym kierunku w kontekście kolejnych sezonów. Stefano Domenicali mówił, że dopinamy ten problem, Toto Wolff wyciągnął, nie problem, tylko ten temat, Toto Wolff wyciągnął kilka problemów, jak chociażby dodatkowe koszty, które wycenił na trzysta czterysta tysięcy dolarów związane z organizacją tych trzech wyścigów sprinterskich oraz tą czapkę budżetową, która ogranicza zespoły i te wyścigi sprinterskie, ich finansowanie. To jest coś, co spowoduje w przypadku chociażby Mercedesa, że trzeba będzie pod tą czapkę, czy spod tej czapki nieco wyskoczyć. No i dzisiaj e, Autosport mówi, że wszystko domknęło się kwotą pół miliona dolarów dla każdego zespołu dodatkowo za te trzy wyścigi sprinterskie, ale to nie jest koniec. Gdyby któryś z zespołów miał jakieś poważne uszkodzenia w trakcie tych trzech wyścigów sprinterskich, wtedy będą dysponowane kolejne wypłaty adekwatne do rachunków przedstawionych przez zespoły. Również o pół miliona dolarów w górę pójdzie ten limit budżetowy na ten sezon. Więc jak widzimy, udało się znaleźć jakiś złoty środek. To nie są jeszcze do końca oficjalne informacje. W tych przeciekach, które się pojawiają, mówi się o tym, że jeszcze pewne techniczne kwestie pozostają do ustalenia, jak chociażby ilość kompletów opon dostępnych dla zespołów, czy możliwość używania bądź nie systemu D R S, nadużywania systemu D R S, być może w wyścigach sprinterskich kierowcom będzie trochę więcej wolno, jeżeli chodzi o ten system redukcji docisku, e, redukcji oporu, tak tym samym. E, a jak ten weekend wyścigowy w zmienionej formie w tych trzech miejscach będzie wyglądał? Otóż w piątek będziemy mieli pierwszy trening i kwalifikacje, które będą ustawieniem do wyścigu sprinterskiego. Sobota, drugi trening rano, po południu właśnie ten wyścig sprinterski. To właśnie wynik tego wyścigu sprinterskiego będzie układem na starcie tego niedzielnego wyścigu, więc nie jeden, ale dwa wyścigi, tych emocji będzie więcej. No i tutaj zdania są niezwykle podzielone, bo niektórzy uważają, że ta ranga niedzielnego wyścigu nieco ucierpi przez to, że te wyścigi będą dwa. Jestem bardzo ciekawy waszego zdania na ten temat. Ja osobiście nie jestem przekonany do tego, czy wyścig sprinterski będzie super atrakcyjnym rozwiązaniem. Z drugiej strony trzeba to sprawdzić. Wielokrotnie wydawało się coś innego niż potwierdzało się potem w rzeczywistości. Czekam na Wasze komentarze. Temat no, niezwykle kontrowersyjny, niezwykle ciekawy. Nie lubimy zmian. Na pewno wśród Was są takie osoby, które są przyzwyczajone do tego, co mamy i wszelkie zmiany wydają się być niepotrzebne i patrząc na ten pierwszy weekend wyścigowy, rzeczywiście, jeżeli będzie tak blisko, nie ma co majstrować, ale poczekajmy, dajmy Liberty Media zrobić swoją robotę. Jaki będzie wynik, zobaczymy. To nie jest decyzja ostateczna, to jest próbka przed kolejnymi sezonami, a te kolejne sezony przyniosą dużą zmianę w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. A jak ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie wyglądał? Do niedawna była to wielka niewiadoma. Po dzisiejszych publikacjach wiemy już nieco więcej, w jakim kierunku zerka Formuła jeden. Wiemy, że to nie będzie kierunek elektryczny. Ta ścieżka zamknęła się mniej więcej w czasie, kiedy Formuła E zapewniła sobie gwarancję, zapewniła sobie wyłączność na rywalizację jednomiejscowych samochodów zasilanych napędem elektrycznym. Mimo tego otworzyła się niedawno inna seria Extreme i bardzo ciekawie wyglądająca seria. Ja po sobotnich kwalifikacjach napisałem, że ogląda się to świetnie, w niedzielę już nie było tak świetnie. Tutaj też czekam na Wasze opinie na temat tego, jak odebraliście start tej serii. Myślę, że jest tam pewien potencjał, potencjał, który z pewnymi zmianami można wykorzystać, szczególnie ten kurz, który przeszkadzał kierowcom z tyłu. To jest coś, z czym trzeba sobie poradzić, żeby ta rywalizacja rzeczywiście rywalizacją była, nie tylko do pierwszego zakrętu czy do pierwszego punktu kontrolnego, ale przez cały dystans, który kierowcy mają do pokonania. Jeżeli chodzi o ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty, tutaj Formuła jeden pracuje bardzo blisko z producentami, szczególnie producentami jednostek napędowych i to jest obszar bardzo zaniedbany w okresie, kiedy u steru był Bernie Ecclestone. Wtedy Bernie robił z F I A to, co wydawało mu się za słuszne, nie do końca licząc się z tym, jak wygląda świat motoryzacji wokół. Liberty Media, Ross Brawn, Pat Symonds dostrzegają konieczność ponownego tworzenia tego linku, bo jeżeli tego nie będzie, nie będzie tego powiązania, będziemy w takiej sytuacji jak teraz, gdzie mamy czterech dostawców jednostek napędowych, z czego jeden się wycofuje i cały ciężar produkcji jednostek napędowych musi wziąć na siebie Red Bull, musi wziąć na siebie zespół wyścigowy, który tak naprawdę żyje ze sprzedaży napojów energetycznych. To jest coś niezwykłego, coś, co nie powinno mieć tak naprawdę miejsca w tym świecie wielkiego ścigania, bo to jest duża niepewność. Ten związek z producentami ma się jeszcze mocniej zawiązać w kolejnych tygodniach, w kolejnych miesiącach. W miesiącach letnich powinniśmy otrzymać recepturę nowej jednostki napędowej opracowaną wspólnie z wieloma producentami. To będzie taki pierwszy krok do tych zmian. Od tego momentu przez kolejny rok Formuła jeden będzie pracowała nad tym, jak będą wyglądały samochody wokół jednostki napędowej, wokół tej współpracy z producentami będzie dopasowywana, czy do tego będzie dopasowana cała reszta samochodu.
i w pewnym sensie wygląd rywalizacji. A jak ta nowa jednostka napędowa ma wyglądać? Na pewno element hybrydowy zostanie, ale sercem tego nadal będzie jedno, jednostka czy silnik spalinowy, ale tutaj duża różnica. Ten silnik spalinowy ma być napędzany bardzo ekologicznym paliwem. To jest pierwsza ze zmian, to jest pierwszy z ważnych punktów na tej liście, którą ma zapisaną Liberty Media i według której próbuje prowadzić Formułę jeden w przyszłość. Kolejna rzecz to jest oszczędność paliwa. Już mówi się o tym, że te samochody do roku dwa tysiące dwudziestego piątego będą zabierały na pokład dwie trzecie paliwa, które jest wykorzystywane dzisiaj, więc nie sto dziesięć, ale około siedemdziesiąt kilogramów paliwa. Do tego biopaliwa, więc paliwa, które na dzisiaj, tu też przedstawiciele F I A mówią o tym otwarcie, nie spełnia tych standardów, których byśmy od paliwa oczekiwali, nie daje tyle energii, ile te paliwa produkowane, używane, e, obecnie. No ale jak zapewnia Pat Symonds, jeżeli już dojdziemy do tego momentu, to nadal będziemy starali się utrzymać i prędkość tych samochodów, i taką, e, bardzo ostrą naturę jednostki napędowej, czyli tej mocy będzie dużo, ona będzie przychodziła szybko, utrzymać tempo samochodów i na prostych, i w zakrętach. No i tutaj pewnej rzeczy brakuje w tym równaniu. Jak to można zrobić, jeżeli nadal samochody będą ciężkie, jeżeli nadal samochody będą generowały tak duże opory? Rozwiązaniem tego problemu mogą być ruchome elementy aerodynamiczne, czyli nawiązanie do tego, co mamy dzisiaj, nawiązanie do rozwiązania, jakim jest system D R S, czyli na prostych odcinkach zrzucamy dużą ilość docisku poprzez sprytne rozwiązania, poprzez ruchome elementy aerodynamiczne. Ten docisk powraca, kiedy samochód zbliża się do zakrętu i to jest jeden z elementów przyszłości Formuły jeden. O tym mówi się coraz głośniej. Kolejna rzecz to jest energia, którą można odzyskać. Dzisiaj odzyskujemy część tej energii z układu kinetycznego, z układu, e, turbiny, ale w przyszłości to odzyskiwanie ma mieć jeszcze większy zakres. Pojawia się już dość, e, długo kwestia napędu na cztery koła. Skoro można odzyskać z jednej osi, to można tą energię odzyskać z obu osi i takie rozwiązanie byłoby najbardziej wydajnym rozwiązaniem, jeżeli patrzymy w przyszłość Formuły jeden pod kątem ekologii i tego, że Formuła jeden będzie może w przyszłości mogła ścigać się podobnie jak Formuła E w stolicach wielkich miast, choć akurat te tory, które są budowane w stolicach wielkich miast, nie spełniają, myślę, standardów Formuły jeden. To nie byłoby emocjonujące ściganie, prędkości nie byłyby na pewno tak długie, duże, jakie Formuła jeden może osiągać. Tak w dużym skrócie wygląda przyszłość Formuły jeden. Kolejne tygodnie powinny nam dać nieco więcej informacji na temat tego, jak ta przyszłość Formuły jeden może wyglądać. Szczególnie ciekawe, ciekawy wątek to jest wątek rozmów z producentami. Jest ich wielu, chcą być zaangażowani w przyszłość Formuły jeden. Jednocześnie Formuła jeden, tak jak powiedziałem we wstępie, Tworzy swój własny pociąg, pociąg, którym chce wciągnąć producentów na zupełnie inne tory, tory, gdzie nadal będą wykorzystywane jednostki spalinowe, gdzie nadal będziemy musieli nalać paliwa do baku, ale to paliwo będzie bardzo ekologiczne i potrzeba go będzie zdecydowanie mniej niż teraz. Biorąc pod uwagę szkodliwość procesu produkcji oraz utylizacji baterii, być może właśnie ten kierunek jest na ten moment tym najbardziej właściwym. Mała bateria, mały, oszczędny silnik i to wszystko napędzi nam nie tylko Formułę jeden, ale też samochody drogowe. Co przyniesie przyszłość, zobaczymy. Tyle informacji na dzisiaj. Na koniec muszę się sam trochę pochwalić, bo <laughs> jak ktoś kiedyś mi powiedział, jak sam się nie pochwalisz, to nikt się nie, nikt, nikt się nie pochwali. Te moje informacje, które udało mi się zebrać z dokumentu japońskiej telewizji dotyczące prac Hondy, zawitały na brytyjskie, na holenderskie serwisy. W niektórych z nich znalazło się również moje nazwisko. To bardzo cieszy. Dzisiaj miałem bezpośredni kontakt z brytyjskiego, czy z tego globalnego oddziału serwisu Motorsport, również z prośbą o przekazanie dodatkowych informacji. Być może wkrótce na tym największym chyba motoryzacyjnym serwisie pojawią się te informacje i być może pojawi się tam również moje nazwisko. Mówi się, że ciężka praca przynosi efekty i mam wrażenie, że po tych wielu, wielu latach właśnie takiej ciężkiej pracy, skupieniu się na detalach, na merytoryce, to powoli zaczyna e, dawać efekty, to moje nazwisko zaczyna się powoli gdzieś tam przecierać, choć nie ma co siadać na laurach, trzeba nadal ciężko pracować, zbierać te informacje, choć nazywam to pracą, z drugiej strony to jest dla mnie ogromna przyjemność, że mogę stanąć przed tą kamerą, mogę wejść z Wami w interakcję, mogę otrzymać interak- informację zwrotną o, o, od Was. To jest naprawdę ciekawy moment w moim życiu, moment, który trwa i mam nadzieję, że będzie trwał jeszcze długo, a na końcu, a być może na tej drodze pojawią się jeszcze kolejne bardzo jasne punkty. Na tym zakończę. Dziękuję Wam za to, że kolejny raz byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia w trakcie tygodnia, bo mam jakieś takie dziwne przeczucie, że sypnie nam informacjami, że będzie ponownie o czym rozmawiać. Trzymajcie się i do zobaczenia.